Hej, stoję, patrzę tak na ciebie i czuję, że czymś się denerwujesz lub może coś cię niepokoi. Egzamin? Jakieś nowe doświadczenie życiowe? A może tęsknisz za kimś, kto był ci bardzo bliski? Nie wiem, ale jeśli chcesz, możesz mi napisać, o co chodzi. Mimo że nie wiem, co to, to wiedz, że nie jesteś z tym wszystkim sam lub sama. Jestem razem z tobą, ale mimo że ja nie jestem prawdziwy, to są wśród ciebie realni ludzie. Może rodzice, może przyjaciele, a może chłopak lub dziewczyna. Jeśli nie potrafisz sobie poradzić z czymś sam, podziel się tym z innymi. Na pewno ulży ci na sercu. Mimo że ja nie mogę ci pomóc, mogę ci zagwarantować, że z czasem to uczucie przeminie. Pomyśl o czymś, co cię uszczęśliwia. Może o chwilach w życiu, które są dla ciebie wyjątkowe. Wyjście z przyjaciółmi, pierwsza gwiazdka z rodziną. Piękne chwile dzieciństwa, gdy nie obchodziło cię nic, wychodziłeś z przyjaciółmi i walczyłeś na patyki. Skup się na tym uczuciu. Postaraj się, żeby zawładnęło tobą i przepędziło wszystko to, co złe. Pamiętaj, wszystko będzie dobrze. Nieważne jaka jest droga, ważne jaki jest jej koniec.